Maluję się, jest siódma dwadzieścia trzy. Zaraz jedziemy e, Kubę odstawić do szkoły, a my jedziemy do Pawła na nagrywki. Także chcę wyglądać <clears throat> ładniej niż ostatnio u niego, bo ostatnio byłam w środkowej fazie choroby. <laughs> Jak się okazało, myślałam, że już zdrowieję, ale niestety nie. I wiecie co? <clears throat> Dajcie znać, czy macie problemy ze swoimi sześcio, siedmiu, ośmiolatkami, ponieważ jest tu problem z wyjściem Kuby z domu, z ubraniem się w rzeczy. Jest problem przy śniadaniu i generalnie cały ranek to u Kuby jest po prostu pod hasłem jeden wielki problem. Więc będę wdzięczna za jakieś porady, za sposoby i tak dalej, aczkolwiek do specjalisty już się również zapisaliśmy, tak. Gdyby ktoś chciał mnie tam odsyłać, to tak, czekamy. Na szczęście już niebawem będziemy mieli, bo trochę czekaliśmy. <clears throat> No ale tak to wygląda niestety na nasz cudowny N F Z. Że to co najważniejsze to jest w ostatniej kolejności brane pod uwagę u nich i terminy są po prostu przeokrutne. Ale idziemy. Jak macie jakieś, wiecie, sposoby takie z życia wzięte, które działają, to poproszę o info.
Mam szybkiego haula z siaty z Rossmanna, dlatego że musiałam iść po płyn do płukania. I u mnie to jest po prostu taka dowolność, <laughs> że wyjątkowo wzięłam Silan Fresh Sky, dlatego że był w tak dobrej cenie. I ja tak, ja po prostu powinnam mieć na czole napisane chodząca promocja, nie? Kosztował niecałe dwanaście złotych, a to jest ten bardzo duży. Ładnie pachnie, bo on pachnie tak jak Lenor niebieski, więc bardzo się ucieszyłam, a właśnie mi się skończył płyn, więc teraz będą tak ciuszki pachnąć. Te ciasteczka to już jest trzecie opakowanie, które kupuję z Szara i to są oczywiście bezglutenowe. One fajnie, bo są trzy, po trzy pakowane i do kawki sobie zawsze takie jedno opakowanko zjadam. W związku z tym, że no jeszcze nie skończyło się, ale kończy się nam opakowanie płynu do, no, do szyb czy do, wiecie, do mebli, to ja kupiłam i zobaczcie, dostałam do mebli lakierowanych. My tutaj fronty wszystkie mamy w połysku, więc fajnie. I tym razem padło na Sidolux yy, o zapachu melona, więc jestem ciekawa, mam nadzieję, że nie będzie zostawał smug. Oczywiście wzięłam go, bo był na, promocji, na promocji. Chyba osiem pięćdziesiąt kosztował. Yy, poszłam konkretnie po te dwie rzeczy, dlatego że non-stop są pytania o moją pielęgnację. Dlaczego, skąd w ogóle taki kolor, że taki raz bardziej różowy, raz mniej różowy. Taki, no ładny jest ten blond.
Po prostu nie mówiąc już o moim dużym odroście, ale mam pewne plany co do tego odrostu. W każdym razie, słuchajcie, bardzo często jak mam mocniejszy róż, to jest wypadek przy pracy po prostu i jest to odżywka truskawkowa z Only Bio. Yy, I wtedy jest ona dłużej nałożona. Aczkolwiek powiem Wam tak, jeśli zrobicie wtopę, bo to naprawdę jest mocne, to wystarczy raz, ewentualnie dwa razy pod rząd przy tym samym myciu umyć po prostu włosy, wysuszyć i one będą takie ładne, delikatnie różowe. Yy, ale wcześniej jak tego nie używałam, to używałam właśnie z Joanny to Ultra Color i to jest różowy szampon. On daje mocniejszy efekt. Jest też odżywka, ale jest w łazience, więc już nie będę po nią szła. Yy, odżywka i odżywka jest, słuchajcie, tak pięknie pachnąca. W ogóle te produkty Joanny są bomba i generalnie one dają taki delikatniejszy efekt, więc na co dzień ja używam właśnie tego szamponu z tamtą odżywką, ale z reguły nie combo, czyli nie razem, bo wtedy miałabym takie różowe, różowe włosy, więc jak używam szamponu, to używam innej odżywki, jak używam odżywki, to czasami częściej używam tej truskawkowej z Only Bio. Czekajcie, czemu to się... A nie, to się nie otworzyło. Dobra. Co jeszcze mam? Oczywiście poszłam po dwie rzeczy, wróciłam z siatką, bo to mi się kończy, to mi się kończy, a jak zobaczę, że jest promocja, no to muszę kupić, no bo później pójdę i mam za sto procent ceny. Wzięłam, wróciłam do tej ym, pianki myjącej do twarzy, dlatego że tamta z Nacomi no, jest tylko w Hebe, a ja tu Hebe nigdzie nie mam pod ręką, więc wzięłam, bo tamtej mam chyba na tylko jeszcze parę użyć, więc taką Soraya, już kiedyś jej używałam, pamiętam, że nic mi po niej nie było, więc kupiłam i też kosztowała tam troszeczkę powyżej dziesięciu złotych, więc super. Słuchajcie, miałam dzisiaj tak przez chwilę zły humor i tak dalej, że musiałam sobie poprawić humor. No i sobie poprawiłam i kupiłam <laughs> taką o piękną świeczkę sojową. Nie jest ona duża, ale tak przepięknie pachnie. Mango marakuja. Słuchajcie, po prostu jakieś, wiecie, tropiki, ten zapach, no jest cudowny. Już w ogóle wyciągam, zaraz sobie zapalę i będzie po prostu bomba. Zaraz będę robić paznokcie, bo są w stanie mega opłakanym. I zaryzykowałam, ponieważ do Indigo mam bardzo daleko, więc stwierdziłam, że wezmę niecałe szesnaście złotych High, yy, High Hybrid i to jest kolor dwieście szesnaście Light Pink. Zobaczymy, jak będzie z kryciem, bo kolor bardzo ładnie, taki jak tutaj zakrętka, więc mam nadzieję, że będzie dobre krycie. No jak nie, no to będę sobie jakoś radzić. I słuchajcie, ostatnie rzeczy to są brownie.
I brownie były na promocji bezglutenowe, więc wzięłam wszystkie sztuki, które były, bo były po dwa złote, a normalnie są po cztery. I je po cztery tak czy tak kupuję. Są pyszne, wiecie, do kawki właśnie będę miała na zmianę, no bo tych bezglutenowych produktów jest stosunkowo mało. Nie ma truskawek ostatnio u nas w Biedronce, tych dobrych, więc mamy boróweczki z bitą śmietaną i tak paznokci cały czas nie zrobiłam. Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie i dzisiaj robimy paznokcie. Zobaczcie, jak mi ładnie urosły. Generalnie postaram Wam się powiedzieć, jakich ja produktów używam. I tak, tak urosły. Naprawdę niektóre są mega, mega, mega długie jak dla mnie. Dzisiaj jest brzydka pogoda. Pada cały czas deszcz, jest tak szaro-buro. Mamy poniedziałek, byliśmy już dzisiaj w Lumpeksie. Zresztą teraz wstawiam Wam materiały stamtąd. Taka koszula kimono z H M u, z tej serii Exclusive. Tu pod spodem nic nie ma, więc nie będę Wam otwierać, ale podoba mi się. Szkoda tylko, że nie jest delikatnie dłuższa, bo widzicie, jest do połowy pupy. Ale ładna. Zara rozmiar M, ale kompletnie nie mój wzór, nie mój klimat, także odpada. Ładny kombinezon, ale niestety za mały, za krótki tutaj jest. I wszystko mi wchodzi w wiecie co. Także tutaj mogłabym sobie dosznurować. Ładne ma detale. To jest Missguided, ale no niestety nie. Och, Poli, więc super firma, ale niestety maleństwo. Tutaj, no nie, nawet z tyłu nie próbuję się zapinać. <laughs> Wygląda to po prostu śmiesznie, ale potencjał był. Taki ładny kombinezon, nowy, bardzo fajny składowo, Monki z metką, jak widać. O, widzicie? Ale no, jak widać, również jest mi za duży, więc szkoda wielka. Albo za mały, albo za duży. Dobra, poprzednio byliście trochę za nisko, mi się wydaje. Wzięłam sobie, nalałam kolki, wrzuciłam dwie kostki lodu. Chociaż wcale nie jest jakoś ciepło, no bo tak jak wspominałam, jest ohydnie. Ale słuchajcie, paznokcie przeciągnęłam najdłużej jak się dało.
Już masakra. I dzisiaj będziemy testować sobie ten lakier. High Light Pink, dwieście szesnaście numerek. E, tak on wygląda. Zresztą ja sobie zaraz... O, tutaj mam jeszcze jedno miejsce, więc zaraz sobie sprawdzimy, jak on wygląda. Nie, czekajcie, to było... Tak, tutaj mam jedno miejsce. Dzisiaj mam taki dzień, że y, dużo rzeczy mi z rąk leci, ale mam nadzieję, że to nie jest jakiś zły omen. I działamy, działamy, bo czasu nie ma jakoś wcale super dużo, ale dobra. Chyba nie będę go topować, albo może go zatopuję, zobaczymy. No jestem naprawdę ciekawa jakości tego lakieru, bo wiecie co, to jest taki przypadek, że ja go kupiłam. Po prostu y, bardzo chciałam takie neutralne paznokcie sobie zrobić tym razem, przez to, że teraz miałam takie bardzo charakterystyczne i przy tych, które mam teraz, się bardzo bawiłam. Mhm. Nie wiem, czy to na próbniku były takie farfocle, czy w tym lakierze. Mam nadzieję, że to nie, nie w lakierze. I pamiętajcie, że sobie zawsze możemy na ten wacik tą resztkę. Widzę, że kolor jest chyba ładny, taki uniwersalny. Nie będę robiła więcej, bo nie mam czasu. Zobaczcie w ogóle, ile ja kiedyś miałam kolorów. Patrzcie na to. To były moje próbniki. Tak, ja nie malowałam nikogo więcej oprócz siebie. Czasami koleżanka pożyczała ode mnie jakieś lakiery, ale tak generalnie to tylko sama sobie zawsze robiłam. I najważniejsze, znalazłam cążki, bo słuchajcie, z tym to była masakra. I wiecie co? Ja nie mam frezarki. I to jest najgorsze. Sprawdzamy kolorek. Nie będę topować. Aha, widzę, że trzeba uważać, żeby się równomiernie rozprowadził. Nie miałam takiego koloru, bo te tutaj są podobne, ale żaden z nich tak nie wygląda. Kurde, będę musiała uważać, żeby był równo rozprowadzony, bo widzę, że lubi się zbierać w jednym miejscu. W każdym razie, słuchajcie, ja te paznokcie będę spiłowywać. I dlatego to tak przeciągałam, dlatego po prostu nie chciałam zrobić tego podejścia do paznokci. Ale słuchajcie, yy, jeszcze nie, jeszcze nie weszło moje wspieranie kanału, ale będę zbierać pierwsze co to nawet nie na super rozwój, a na frezarkę. Jeśli będę chciała Wam pokazywać więcej yy, paznokciowych tematów, muszę kupić frezarkę.
Jak ja mam po prostu to ręcznie spiłowywać, to wiecie co, mega mi się nie chce. Ale y, wzięłam pilnik sto na sto osiemdziesiąt, taka gradacja. A wiecie, frezareczką ciach, ciach, ciach. Nie wiem, czy wy widzicie swoją drogą to, co ja teraz pokazywałam. Jeśli nie, to pewnie się śmialiście teraz, ale no. Dobra, i muszę bardzo, ale to bardzo pilnikiem uważać, żeby sobie nie przepiłować płytki, wiecie? Bo ostatnio, nie ostatnio, ale jakiś czas temu przepiłowałam sobie płytki w dwóch paznokciach i generalnie musiałam poczekać dwa miesiące, żeby odrosły, a potem musiałam założyć hybrydę, bo właśnie chciałam zapuścić paznokcie, a niestety hybryda zdrowa czy niezdrowa jest, ale ja mogę mieć paznokcie długie tylko i wyłącznie jak mam założoną hybrydę. Aha, i ja nie mogę nosić żeli. Dla mnie żele są, nie wiem, strasznie mnie piecze wszystko zawsze i dla mnie żele są, nie wiem, za grube, no nie czuję się. Więc buduję sobie wszystko na y, hybrydowych i bazach, i lakierach. Nie używam w ogóle żelu. Także dobra, ja włączam sobie coś na YouTubie. E, widziałam, że Bungie wypuściło nowy odcinek, już Freeza oglądałam z ostatnich bez dzidziusiowych wakacji. Fajnie, ja uwielbiam takie pamiątki oglądać i tworzyć, to jest super. Później taki bobasek będzie sobie to mógł obejrzeć. Ja też dlatego cieszę się, że Kubuś czasami ma takie, wiecie, fazy, że chce występować, chce nagrywać, to ja wtedy korzystam, bo to są pamiątki, wiecie, i to dla niego zostanie na całe życie. A my takich nie mamy. Gdzieś tam moi dziadkowie dużo nagrywali, bo oni mieli kamerę, ale no nie wiem, czy kiedyś obejrzę, w sensie te, wiecie, te filmy, to tego jest mnóstwo, ale to by trzeba było przegrywać na płyty, bo to jeszcze na takich kasetach um, kam- z kamery jest wszystko, tam jest bardzo dużo materiałów, bardzo dużo w ogóle z moich zawodów, mistrzostw, bo ja miałam cudownych dziadków i mój dziadek bardzo często z pracy się zwalniał i wiecie, przyjeżdżał na moje zawody, to było cudowne, więc naprawdę dziadków ja mam, ja mam przekochanych i I no zawsze wspierali, zawsze byli. Zresztą do dnia dzisiejszego tak jest, że dziadków nie mogłam sobie lepszych wymarzyć. Tak więc dobra, ja słuchajcie, przez tyle czasu gadania ściągnęłam prawie jeden paznokieć, bo jeszcze tutaj jest. Uff. Życzcie mi szczęścia, trzymajcie kciuki, żeby nie zajęło mi to całego dnia i pokażę Wam efekt finalny. Dam Wam też znać, co myślę na temat tego lakieru i pokażę Wam po wszystkim, jakich produktów używałam. <clears throat> Niestety jest coraz ciemniej, więc yy, masakra. Tak. Miały być yy, paznokcie w takim kolorze, a są w takim. Tak to się <laughs> prezentuje. Nie wiem, co mam Wam powiedzieć, dlaczego tak wyszło. W każdym razie to jest, gdybym miała wymienić jeden ulubiony kolor paznokci, który mam najczęściej i który jeśli, wiecie, potrzebuję paznokcie zrobić i być pewna trwałości, koloru i tak dalej, to zawsze właśnie padnie na ten kolor, czyli na Hot Crush z Neonaila. To jest, to jest jedyny lakier, którym maluje mi się idealnie. Ja nie umiem jasnymi lakierami w ogóle malować, więc nie wiem, albo będę próbować jakieś szlaczki im robić, albo coś. W każdym razie, co mnie zdenerwowało z tym lakierem, to to, że miało mnóstwo różnych drobinek, takich, wiecie, farfucli i tak dalej. Niestety nie była to kwestia mojego brudnego paznokcia, tylko po prostu w lakierze tyle tego diabelstwa jest, więc strasznie irytujące. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie zmarnuje, no bo jednak piętnaście złotych kosztował, ale no, no widzicie, z jakim kolorem kończę. Jeśli chodzi o bazę, to z Neonaila, tą najzwyklejszą podstawową. Jeśli chodzi o top, jeśli Wam się podoba, że ładnie błyszczy, a ładnie błyszczy, to jest ten top z Indigo. Jeśli chodzi o bazę budującą i starałam się znowu krzywą C i oczywiście tak, w tej dłoni wyszło to lepiej, w tej delikatnie może gorzej, ale naprawdę się bardzo starałam. To tutaj Protein Base i też to jest Indigo. I jeśli chodzi o olejek, którym sobie teraz właśnie zrobię skórki, no to jest Seven Heaven też z Indigo. Po prostu uwielbiam ten zapach. <laughs> No i co mam Wam powiedzieć? No mam ładne, długie paznokcie. Nie są równej długości, bo ja, wiecie co, mniej przywiązuję uwagę na to, żeby one były idealnej długości, a bardziej chodzi mi o mm, taką ładną, schludną, po prostu zadbaną dłoń i tak one właśnie wyglądają. Bardzo mi się podobają. No tutaj na przykład te widzicie, że są zupełnie inne. Prawy jest dłuższy i bardziej w szpic, a ten jest bardziej okrągły. Ja się cały czas uczę No i wiadomo, że też sobie nie tak łatwo się opiłowuje, kciuki też są delikatnie inne, ale mówię, dla mnie to nie jest tak super istotne. Ja chcę mieć ładne, zadbane dłonie. Słuchajcie, tutaj w międzyczasie wciągnęłam, no nie całe, ale kamyczki. Zrobimy sobie z tego śmietnik. Pochowam już lakiery. I tak, zaraz lecimy po Kubula do szkoły, bo już jest późna godzina niestety się zrobiła. Paweł walczył z montażem i ja jeszcze muszę lecieć rozwiesić pranie, bo z tego co słyszałam, to nie miał czasu, żeby rozwiesić. Muszę pochować sprzęt i tak, mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się kupić frezarkę, bo najwięcej czasu zajęło mi ściągnięcie po prostu koloru z paznokcia, później opiłowanie to już pikuś, nie mówiąc o, wiecie, o, no tutaj ten naprawdę mi się bardzo podoba, ładna ta krzywa C wyszła, no tutaj te też. I coraz bliżej skórek udaje mi się podjeżdżać. Mm, wiadomo, że tu jest gorzej, tu jest ładniej, ale no starałam się <laughs> bardzo i cieszę się, że w końcu skończyłam.